No dobra, ciśniemy sobie dalej w GeoGuessra. Ogólnie trafiliśmy na jakiegoś Japończyka, co... Jezus Maria, gdzie my jesteśmy? To niekoniecznie mi pasuje. Co to jest? Co jest z tymi znakami? No a co do Japończyka? No kurwa, trochę niestety wiem, że Japończycy raz, że grają w tych godzinach, o których dzisiaj nagrywam, a dwa, że ciężko się z nimi gra. Co to jest za miejsce? Okej, to... To była Belgia. Aha. Okej, okej. Wyglądało jak kurwa jakiś Czarnobyl co najmniej. <laughs> Przez ten, ten, przez ten skorodowane znaki i tak dalej. Dobra. To mi tak zalatuje. Słońce na południu, słońce na południu. No. Hiszpanią, Włochami? Ewentualnie coś na Bałkanach? Jest coś napisane na tym? Jest. Co to? To? Ojej, chyba bym się bardzo pomylił. Chociaż... E, Grecja? Grecja, Macedonia. Nie wiem, czy Macedonia jest pokryta ogólnie, ale... Grecja też może być. Zaraz się... Zaraz wyjdzie, że to w ogóle jest jeszcze coś innego. No i dobra, chyba on sobie pojechał w drugą stronę. I lepiej, pewnie lepiej na tym wyjdzie. Ja daję Grecję i trafiłem w Grecję, tylko że to była Kefalonia. Okej. Okay. Poszedł moim tropem, czyli Macedonią. No dobra. Nie jest źle. Mogło być lepiej. O nie, jesteśmy w Indie, White Blur, nie wiem. Nie, nie White Blur nawet. Coffee Country. Ojej, o tak. Jezus, no typie. Opanuj się. Nie wiem, granica Indii i Bangla- Bangladeszu. <laughs> W życiu bym nie powiedział. W sensie, no... Nie wiem. Nie wiem skąd kurwa ci Japońcy to wiedzą. Um... Kenia? Nigeria? Senegal? Senegal może bardziej? Co my tu mamy napisane? Nic. Bank jakiś, Agricole. Okej, niekoniecznie. Sen... Czy to jest Senegal napisane, kurwa? Bo to też nie jest powiedziane, że na pewno.
Dobra, czy w Senegalu jest coś takiego jak Kédougou? Może gdzieś jest, nie wiem. A tu było. Okej. No dobra, mogłem to zobaczyć. Naprawdę mogłem to zobaczyć. Ale cóż, jak się nie, nie patrzy na mapę, tylko strzela gdziekolwiek, tak to się właśnie kończy. A, Norwegia, Szwecja. Widzę słupki od śniegu, więc myślę, że to coś z tych dwóch. Ewentualnie Fin... północ Finlandii? Mhm, może, może. N P C pewnie zaraz znowu strzeli. O, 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 o. Wróć. Replay. O typie. Coś poleciał. Kurwa, delikatnie bliżej. A tak jeszcze mogę to przepierdolić. Ajajaj. No dobra, nie powiem, że mi to pa- Gdzieś widziałem taką drogę. To chyba Hiszpania, nie? To taki mocno górzysty region. O kurwa. Portugalia. O Jezus Maria. Nie mów, nie, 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 nie. No. Uff. I dostajemy takim pięknym państwem jak Kazachstan? Czy Rosja? Jezus, czy mi wystarczy? Wystarczy. Jezus, jaki fart, że w ostatniej chwili. Boże. Dobra, wrócę do was z kolejnym przeciwnikiem. No i moi drodzy, trafiamy na Romana Tyczkę, który... No, Brazylia. Ale jaka Brazylia? No bo tylko flaga Brazylii. M T sto, pierwszy kilometr. Via Brasil. No ciekawe. I zgaduję, że Via... Ej, oddaj mi to. To był znak. Gówno mi to da. M T sto. Hmm.
Tu gdzieś? Nie, tutaj. Dobra, niech wam będzie. Kurwa, dwa tysiące za... Ja pierdolę. dwa tysiące za pomylenie regionu. Elmadda Tang Dilda Sesfisata, kurwa, dildo. Chciałeś powiedzieć chyba. Co to jest? Jak gdzieś widziałem takie, kurwa, jak są te kolorowe gówna. To gdzieś było też. Weź mi tam cofnij, bo tam była jakaś plakietka. O, i dokładnie ta. Kabupaten. No to kabupateny są, kurna, w tym. Bawindo, nie? I tak bym strzelał, że to ewentualnie może być Indoj. Czerwone blachy? Mhm. To daje czerwona blacha. Czym jest czerwona blacha? Tutaj widzę, że taki dosyć duży ruch na tej... Tam się można dojechać, co? Rawon Sapi. W sensie jest mało angielskiego z tego co widzę, więc nie strzelałbym, że to może być, mogą być Filipiny, plus yy, trochę chyba nie po tej stronie drogi jedziemy. Bo już o ile pamiętam, Filipiny cisną sobie po, do, po naszej, że tak powiem. Jeżdż, jeżdżą po naszemu, a nie po, po ich niemu. Islamic Centre, co, co? Desa Jambu Kedwangon. Nie no, ja bym strzelał, że to będą, będzie Indo, tylko gdzie? Dobra, dajmy sobie gdzieś tu, wiecie? Idealnie z ten... Dobra, nie no, był trochę ciut dalej. Ale dobrze, trafiliśmy. Dobrą wyspę chociaż tej Indonezji. Oj, Roman, Roman, kurwa mać. Ech. Czy wy macie... Co tu jest? Co tu jest? Co to jest? No jesteśmy w Europie, to na sto procent. Powinien mi coś mówić to, ten język. Magyar? Magyar? To chyba Magyar, nie? To gdzie w tym Magyar? Wacz. To gdzieś może... Gdzie jest Wacz? Pecz. To nie to. Sorshi. Też nie widzę. Pocm coś tam. Też nie widzę. Może gdzieś zobaczę tak. Gdzieś ten Wacz. Bo chyba tak się u nich będzie czytać.
Nope. Ewidentnie nie. Może Wacz jest jakąś... Albo może Wacz kurwa nie jest miastem na przykład. To też może tak być. Hiroshi i co? Jedenastka. Ale jedenastka taka o. No dobra, gdzie może być jedenastka taka o? To jest dwójka, to jest trzynastka. No bo to w takim razie będzie któraś z tych, no... Liczę, że Węgrzy budowali jednak swoje drogi w jakiejś konkretnej kolejności. Ej, czekaj, Wacz. Dwunastka, jedenastka. Isorshi. Jakiś rozjazd? Pod Budapesztem? No jest tu jakiś przejazd, to może być to. I. No nie, dobra, nie było tu McDonalda, <laughs> kurwa, chwila. Stop. Stop it, Rod. Ale myślę, że bardzo daleko nie będziemy. Ej, byliśmy tutaj po prostu, okej. Nieźle, ale no punkty małe, no bo miało na tyle dużo czasu, żeby zobaczyć, czy są to Węgry, nie? A to za to jest... Yy, no właśnie, co to jest? Coś na śmieciurach napisane? Amarsul. Marcelino Beach Club. To się dowiemy. Z tego co rozumiem. E, Transportes. No. Powiedziałbym, że zalatuje Hiszpanią. I że zalatuje tak całkiem, całkiem mocno. Tylko gdzie? Nie no, bo widzę, no od chuja tych. Kurwa, znowu ta pieprzona Portugalia mnie udupia. Z tysiąc punktów. O Jezus, no to nie będzie dobre. Znaczy nie no, wygraliśmy z tym Japońcem, to i tak jest dobrze. Że ja znowu jestem w bardzo podobnym miejscu. Wiecie co? Nawet nie próbuję. Zróbmy to. Znaczy droga się wydaje być zajebiście podobna. Zajebiście podobnym krajobrazie i tak samo dziwnie zmienia yy, raz, że pory roku, yy, dwa, że tak jakby styl footage'u, nie? Że widzicie, że ten jest taki bardziej rozmyty. Ej. I dobra, i tu się czegoś kurwa chyba uczymy. <laughs> Dobra, to, to, był, to był dobry guess. W sensie, no wiadomo, nie był to pinpoint, kurwa, za pięć koła, ale... Ale nie był to zły, gre, zły guess. Dwa żółte pasy, pośrodku kurwa niczego. Ożysz ty chuju.
Nie wiem, czy ja chcę tu dalej jechać. M P H czy K M H? trzydzieści, a co? Nie, dobra, nie chcę w tą stronę jechać na pewno. Jak to jest, że tamten chyba był dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi wygląda pięćset razy gorzej od tego dziewiętnastego. Ale jeśli mam być szczery, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. Ale jakbym miał strzelać, to no właśnie, Stany. Ja powiem wam, że kojarzę jedno miejsce z grania yy, uh, jak nie więcej lat czasu temu w tą grę, dopiero jak wychodziła, które wygląda podob-, wyglądało wtedy podobnie. Pamiętam, że robiłem sobie taki challenge sam dla siebie wtedy, żeby spierdolić, pierdolnąć pięć ka, nie? Gdzie to było? Gdzie, gdzieś było tutaj pod Reno. To była chyba ta droga któraś. O tu. No trochę się przestrzeliłem, ale nie najgorzej. Ogólnie te rejony tak wyglądają z tego, co widzę. Mają taki zjebany footage. To też warto wiedzieć, oczywiście. To już mamy dwie ciekawe rzeczy z tego, tego odcinka, kurwa. Morsu bawi i uczy. Nie wiem, jak bawi, ale na pewno uczy. North Branch White River. Is it the States again? Bridge Ices Before... Co? Where? Adopt a highway. Adoptujmy sobie autostradę i wybudujmy ją za Amerykanów. Proszę. Też mi się przypomina Life is a Highway. M dwadzieścia East. Mój głupi mózg każe mi strzelać w Montanę albo w Minnesotę, ale czy ja na pewno chcę to robić? Czy to jest mój plan na życie dzisiaj? Ja bym strzelał, że to będą pewnie Stany. Jeszcze to może być północ rzeczywiście. Ewentualnie jeszcze yy, nawet nie tutaj, tylko bardziej tutaj, Maine? Jezus, ale to dziwnie wygląda. Chyba że Kanadyjczycy mają jeszcze Adopt a Highway, ten program. A to, to tu wam nie powiem, bo ja nie wiem, czy to jest na pewno Stanów program, nie? Żeby nikt mi potem nie, nie zarzucił, że pierdolę, to mówię, yy, bredzę. Bredzę, nie mam zielonego kurwa pojęcia. Ale tak strzelam sobie, bo no, no jedzie tym vibe'em Stanów. Tak, właśnie, właśnie tak. Jedzie vibe'em Stanów, ewidentnie.
Tylko odnoszę wrażenie... Ojoj, jak się ładnie zrobiło. Oceana County. Milan po Park. Kurwa, <laughs> Milan po, Mill Pond Park, Boże. Okej. Okay. Jest tu gdzieś jakieś Oceana? I tu są dwudziestki niby. Tu jest dwudziestka, tylko to może być też taka dwudziestka. Mhm. Massachusetts. Jest tu jakaś Oceana? I tu też jest dwudziestka. Hmm. No i teraz ciekawe. Bo to jak dla mnie może być zarówno jedno, jak i drugie. Dobra, zobaczmy. Poczekajmy, aż typ sobie... Chociaż kurwa, no daję mu tę szansę, że on na coś wpadnie. Yy, tym, że czekam. Dobra, idźmy za głosem serca i rozsądku. Dajmy sobie gdzieś tu. No, no tu nie widzę, że... No, w sensie to może być taka dwudziestka, nie? Jak zaraz wejdę na jakąś Oceanę. Okej, Michigan. Ma to sens. Kurwa, osiemset dostaję, a ileż dalej byłem? Kurwa. O. Niefajne, nie, niedobra to jest. O matko. Fajmy są. Na pewno pojedziemy przynajmniej po dobrej stronie drogi, ale coś mi to daje. Nie, bo i tak nie mogę się rozczytać. Co jest kurwa, typie? Nie wiem. O, dobra. Nie, nie miałem zielonego pojęcia, że to będzie Ghana. Nie miałem zielonego pojęcia, że to może być Ghana. Dobra, i tak całkiem dobrze poszło. No, prawie dobrze. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz. I suba, co najważniejsze, bo rzeczywiście widzę, że bardzo dużo osób, które oglądają te materiały, nie subuje kanału, więc jeżeli ci się podoba cokolwiek z tego i no i też wracacie zresztą, to daj, daj suba, będzie miło. E, więc to by było na tyle. Cześć.